Świetne karty Fut Birthday oceniane nawet na 94 i 95 overalla nadchodzą. Pojawiają się pierwsze nazwiska i pierwsze szczegóły, więc zaraz rozwinę ten temat i was w niego wprowadzę. Do tego poznaliśmy koncept kolejnych wyróżnionych ikon. Jest chociażby Rio Ferdinand, a oprócz niego wiele innych popularnych nazwisk. No a na końcu dziś pogadamy o nowej ewolucji karty Road to the Knockouts, która została oficjalnie zapowiedziana, oraz poruszymy temat Icon Picka, który powinien dziś o 19 pojawić się w SBC. Ostatni konkurs wygrywa aż 9 widzów. Pozdrawiam was i oczywiście gratuluję wygranej, a dziś w komentarzach typujcie wynik meczu Real Atletico. Osoba, która zrobi to dobrze, otrzyma tą samą nagrodę jak zawsze. A ja tylko przypominam, żeby kwalifikować się do konkursu, trzeba mieć polubiony ten film i trzeba subskrybować mój kanał, także o niczym nie zapomnij i życzę Ci powodzenia. A dzisiejszy odcineczek zaczniemy sobie standardowo od nowości. Na sam start leci na ekran karta Fut Birthday, która oficjalnie jest potwierdzona i na 99,9% dokładnie te karty będą wyglądały w taki oto sposób. Ten event Fut Birthday nadejdzie do nas dopiero po evencie Future Stars, czyli prawdopodobnie za około 2-3 tygodnie, ale już teraz dostaliśmy pierwsze karty, jak chociażby Griezmann, który wygląda naprawdę bardzo cudownie. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie predykcja, także miejcie to na uwadze, ponieważ tych kart Fut Birthday aktualnie możecie znaleźć naprawdę dużo, ale trzeba im przyznać to, że na pewno obudzą one rynek, ponieważ co roku EA daje im bardzo duże overale. Na przykład w zeszłym roku dostaliśmy w tym evencie już na przykład kartę ocenione na 93, a wydaje mi się, że w tym tempie, jakie mamy narzucone w tym roku, na pewno podczas eventu Fut Birthday zobaczymy kartę ocenione na 94 albo i nawet 95 overalla. Rok temu dostaliśmy ten event dopiero 24 marca, ale w tym roku na pewno będzie to dużo wcześniej, ponieważ te eventy były poukładane inaczej i aktualnie jesteśmy tutaj, Road to the Final już dostaliśmy, teraz wlatują Future Starsy i prawdopodobnie po Future Starsach, po pierwszej oraz drugiej drużynie, właśnie jako kolejny event wlecą albo karty specjalne ikon, które wam pokażę dalej, albo już event Fut Birthday, który na pewno będzie bardzo ciekawy. Dostaliśmy również potwierdzoną mini drużynę, czyli karty, które uzupełniają nasz event Road to the Final. Mamy tu m.in. Gvardiola, Guendouziego, Bronze czy Reiten. Oczywiście karty bardzo fajne, ponieważ taki Gvardiol na pewno liczy na przynajmniej 3 albo i 4 upgrade'y, ponieważ pamiętajcie o tym, że te karty bardzo ładnie się ulepszają. Tak samo oczywiście karty kobiet, które również będą się aktualizować razem z tym, jak będzie szło im drużynom na rzeczywistych boiskach. No ale pamiętajcie o tym, że cały event Road to the Final, te wszystkie karty, które dostaliśmy, dopiero będziemy w nie inwestować w przyszłym tygodniu, w środę i czwartek. Te karty cały czas lecą w dół, także aktualnie jak coś traficie, polecam sprzedać, a na spokojnie w te karty za 3-4 dni sobie zainwestujemy. No a na Instagramie Futbina dostaliśmy bardzo ładną grafikę, która pokazuje wszystkie karty, jak będą wyglądały ich ulepszenia, no i oczywiście co muszą oni zrobić, żeby każde ulepszenie otrzymać. Także ja szybko przez to przejdę, ponieważ naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Tutaj macie Pedriego, później dostaliśmy Gabriela Jesusa, później mamy jeszcze Toniego Kroosa, jest pokazany również Kimmich, który był w SBC, jak on się będzie ulepszał, jest pokazany Donnarumma, jest Zyle, Merino, oprócz tego jest Xavi Simons, Anguissa, Jimenez, no i to jest wszystko. Także jeżeli jakaś karta Was bardziej interesuje lub mniej, możecie sobie zatrzymać. Tu na dole macie napisane, z kim potencjalny zespół musi wygrać, aby karta otrzymała dwa pierwsze upgrade'y, ponieważ pamiętajcie o tym, że po pierwszych dwóch meczach każda karta może się ulepszyć już dwukrotnie, ponieważ tak w tym roku zostało to skonstruowane. No a teraz bardzo fajny i krótki poradniczek, który znalazłem na Facebooku Kartomanii. Oczywiście jest on z Twittera Donka, także tam macie go w wersji anglojęzycznej. Natomiast tutaj jest wszystko wyjaśnione, jak prostymi czterema krokami zrobić sobie kartę ocenioną na 98 z trzema playstylami z plusem, z dwoma alternatywnymi pozycjami i z pięcioma gwiazdkami słabszej nogi. Jest to karta naprawdę bardzo, bardzo uniwersalna, a te statystyki, zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. Tu macie to napisane, wystarczy wykonać 4 ewolucje i ich nie kończyć i po prostu jak wykonacie pierwszą ewolucję, wkładacie tą kartę do drugiej ewolucji, potem nie odbieracie tej ewolucji, wkładacie ją do trzeciej ewolucji, znowu tej ewolucji nie odbieracie, wkładacie ją do czwartej i jak wszystkie cztery skończycie, na bieżąco tę ewolucję odbieracie i ta karta naprawdę ulepsza się aż do oceny 98. I tutaj macie napisane, że koszt tego całego wyzwania, tej całej ewolucji wyjdzie wam łącznie 250 tysięcy coinsów, ale wydaje mi się, że za taką kartę naprawdę warto jest zapłacić, ponieważ wygląda to cudownie. Oprócz tego, że oczywiście jest Francuzem, że gra w Serie A i łatwo go zgrać, naprawdę z jakąś kotwicą czy ścieniem, no karta, która na spokojnie do końca gry wam posłuży. Także odpalam wam tutaj, jak chcecie to wykonać, jak chcecie poczytać, to sobie możecie zatrzymać i możecie się tym tematem zainteresować. Mamy również oficjalną zapowiedź ewolucji kart Road to the Knockouts. Aktualnie naprawdę mamy mało informacji na ten temat, jak mamy napisane, że będzie ona tyczyła tylko kart z Ligi Mistrzów, karty z Ligi Europy i konferencji Ligi Europy nie będą pasować. Mamy napisane, że niestety w wymaganiach mamy tylko to, że karta musi posiadać 0 playstyle z plusem, no i reszty wymagań na ten moment nie znamy, nie wiemy, jaka będzie cena, no i też nie wiemy, jak mocno będzie się karta ulepszała. I są dwie teorie, że karty Road to the Knockouts po pierwsze będą się ulepszały w karty Road to the Final, czyli oczywiście oprócz tego, że po ewolucji dana karta się ulepszy, to jeszcze zmieni się jej wersja, no i na bieżąco razem z tym klubem, który aktualnie gra w Lidze Mistrzów, będzie mogła się ona ulepszać. Czyli na przykładzie Dembele, jeżeli włożylibyście go do ewolucji i oczywiście ten Dembele by się ulepszył, no to oprócz tego mógłby się jeszcze ulepszać na bieżąco z tym, jak idzie PSG w Lidze Mistrzów, czyli razem z innymi kartami Road to the Final, które zostały wprowadzone dopiero w ten piątek. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. A druga teoria jest taka, że będziecie mogli włożyć tą kartę z Road to the Knockouts, czyli jedną z tych, którą widzicie na ekranie, do ewolucji, no i ta karta będzie się ulepszała tylko statystykami, natomiast wersja zostanie niezmieniona. Nie wiadomo, jak to będzie wykonane, macie tutaj pokazany tylko i wyłącznie obrazek, jak mogłoby to wyglądać, macie pokazany design, ale do końca, tak jak mówię, nie ma pokazanych tych wszystkich wymagań, także jak cokolwiek się zmieni, jak będziemy wiedzieć więcej i będziemy wiedzieć, które karty na pewno do tego pasują, to oczywiście w kolejnym odcinku o tym wszystkim Was poinformuję. Teraz na ekranie będziecie widzieli przykładowe informacje z ostatnich dni na Discordzie handlowym, ponieważ naprawdę są one bardzo udane. W lutym zostało mi jeszcze 21 wolnych miejsc, więc macie zaproszenie do Discorda w opisie, a ja w skrócie teraz powiem Wam, co możecie znaleźć na Discordzie, bo są tam na przykład gotowe filtry do snajpienia, gotowe nazwiska pod inwestycje, sposoby dla zarówno malutkiego budżetu, jak i dla milionerów. No i oczywiście jest kanał również Opinia Fifaczy, Tam możecie zobaczyć opinię ludzi, którzy taką rangę już mieli, możecie zobaczyć ich zdanie, ile oni zarobili, czy polecają i jak to wygląda. Jest napisane, ile oni zarobili, także chyba najważniejsze, co może być. Link do Discorda macie w opisie, ja zapraszam, ponieważ naprawdę kontynuujemy bardzo dobrą i pozytywną passę. No a dziś o godzinie 19 powinniśmy zobaczyć w SBC nowego Icon Picka, ponieważ jak dobrze wiecie, od ponad 2 miesięcy EA idzie schematem, że jednego weekendu, jednej niedzieli dają wyzwanie o ikonę, kolejnego tygodnia wyzwanie o hero i tak to się przeplata. Ikona, hero, ikona, hero, ikona, hero. No i oczywiście podczas eventu Toty, który był dopiero tydzień temu, dostaliśmy wyzwanie zarówno o Heroesa, jak i wyzwanie o ikonę. Teraz mamy aktualnie 0 przecieków, nie ma nic nowego zapowiedzianego, co mogłoby wskazywać na to, że po prostu albo EA da wyzwanie, które już w tym roku się pojawiło, albo EA coś bardzo mocno ukrywa i chce nas zaskoczyć. Naprawdę warianty są różne, ponieważ nie wiadomo do końca, czy będzie to ikona, czy będzie to hero, ale i mi wydaje się, jak i większości ludzi, którzy zajmują się EAFC, że będzie to na pewno player pick, ponieważ nie oszukujmy się, paczka z ikoną czy paczka z hero aż tak bardzo by nie elektryzowała, no i raczej ludzie wolą robić te player picki, gdzie mają możliwość wyboru i mają możliwość wybrania tej karty, także prawdopodobnie takiego pika zobaczymy, czy będzie to ikona, czy będzie to hero, nie wiem. Jak coś wleci, to od razu na Discorda dzisiaj wam napiszę, ponieważ albo dziś o 19 wleci do SBC, albo jutro o 19, ponieważ EA dawało takie wyzwania albo w niedzielę, albo w poniedziałek, także miejmy nadzieję, że będzie to coś fajnego, żeby ten rynek jeszcze mogło coś uratować i żeby te fodery i informy mogły delikatnie skoczyć. Na Twitterze również możemy znaleźć nowy koncept ikon, który miałby się pojawić jako nowe wyróżnienie, jako totalnie nowy event. Według mnie na pewno EA się skusi jeszcze na takie karty i będą na pewno w grze pojawiały się dodatkowe karty Hero, jak i dodatkowe karty ikon, ponieważ po prostu najzwyczajniej w świecie, jeżeli nie będą tego robić, to braknie im eventów i nie będą mieli co dodawać. Ładnie to wygląda i pamiętajcie, że taki Rio jest to tylko i wyłącznie predykcja, no ale takie karty mogą mieć bardzo mocny potencjał, no bo taki Rio jak najbardziej mógł mieć już 3 playstyle z plusem i nie ma co mówić, gdyby on dostał shopa i jakieś dwa dodatkowe najlepsze playstyle dla obrońcy, na pewno byłby jedną z najlepszych kart na środek obrony w całej grze. Jak mi się uda jeszcze wyszukać jakieś inne ładne koncepty tych kart, na pewno w jutrzejszym odcinku je wam pokażę, ponieważ według mnie naprawdę bardzo fajnie jest sobie popatrzeć na takie karty i zobaczyć, co potencjalnie może się już za niedługo wydarzyć w naszej grze. No a teraz, jeżeli chodzi już o naszą grę, dostaliśmy bardzo fajne podsumowanie, ponieważ jest to podsumowanie błędów, jakie zdarzyły się podczas tego eventu Toty i po raz kolejny odwołuję się tutaj do Kartomanii, który naprawdę te posty podoba bardzo fajne, dodaje bardzo fajne i mi się one podobają. No i na sam start oczywiście leci glitch, który umożliwiał nielimitowane gromadzenie player picków 80+, które były zgromadzone dopiero na nowo założonych kontach. Ten pik oczywiście było to bardzo powszechne na Twitterze i na Reddicie, bardzo dużo ludzi z tego korzystało. Później absurdalne błędy wizualne gameplayu, no to oczywiście na przykład zbugowane paczki, zbugowani zawodnicy, czy zbugowane chociażby bramki, które widać na ekranie. Następnie manipulowanie prawdopodobieństwem trafienia kart Toty, czyli oczywiście to, co EA robiło z procentami, że praktycznie co 2 dni te procenty zmieniało, no i albo je obniżali, albo delikatnie te procenty rosły, tak żeby ludzi zachęcić do otwierania paczek. No i na sam koniec Leci oczywiście zbyt duża częstotliwość wylatywania Messiego z player picka 86+, no i to, że naprawdę wiele tysięcy ludzi takiego Messiego teraz ma w swoich składach. No i oczywiście na ekranie brakuje tutaj chociażby błędu z player pickiem Hero oraz chociażby błędu z Teją 98, który jeszcze podczas eventu Toty, chyba to było jeszcze 2 dni temu, czyli chyba ten Teja się załapał, został dodany do niektórych klubów i za darmo ludzie takiego Teję 98 otrzymali, który również wygląda jak naprawdę bardzo mocna ewolucja albo karta Team of the Season. Natomiast w temacie zysków, w temacie inwestycji tak naprawdę dużo się nie zmienia. Wczorajszy dzień to tylko i wyłącznie flipowanie, w żadne inwestycje się nie bawiłem. Jedyne, co miałem skupione, to 30 kart 84, które zawsze się przydają, ponieważ te karty codziennie rano tak naprawdę chodzą po najniższej cenie, to co wam już mówiłem kilka razy, i codziennie możecie je brać po 1200, 1300, a wieczorem i tak skaczą do 2000, także codziennie na 30 sztukach około 25 tysięcy profitu jest. Wydaje mi się, że jest to spoko. Wiadomo, że też można zebrać więcej kart i więcej kart po prostu się nimi bawić i macie oczywiście większy zysk. Natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, flipowanie, ponieważ to teraz stawiam na piedestał i to właśnie tym się zajmuję. Kartę 85, kartę 86, bardzo łatwo to wchodzi. Na przykład na przykładzie powiem wam kart 85, ustawiam sobie cenę max kup teraz na komputerze 4400 i każde nazwisko wpisywałem po kolei, każde nazwisko snajpiłem. Wiadomo, że jak są ceny wyższe, to ustawiam cenę na przykład max kup teraz, nie wiem, 5300 i każde nazwisko snajpię i od razu wystawiam wyżej. To samo na kartach wyższych, naprawdę tych kart jest bardzo dużo na rynek, bardzo dużo jest ich dosypywanych i można flipować na kartach zarówno 85, jak i na kartach 90, które cały czas również bardzo ładnie można tanio dorwać. Tak jak mówię, inwestycje na razie sobie musimy odpuścić, jedyne co to karty 84, reszta kart powinna lecieć w dół, ponieważ prawdopodobnie żadne SBC ich nie podniesie. Wiadomo, że mamy dostać player picka z ikoną, ale wydaje mi się, że nie ma takiej możliwości, żeby ten icon pick jakoś mocno ruszył rynkiem, jeżeli w ogóle tak owy wleci. No i również pojawiły się wczoraj pogłoski, że informy mogą się z powrotem przydać, ponieważ oczywiście ma wlecieć icon pick, może wlecieć hero pick, no i mogą wlecieć jakieś dodatkowe wyzwania, jakieś dodatkowe rozbudowy podczas eventu Future Stars, który tak naprawdę już w ten piątek, czyli za niedługo. No i ludzie zaczęli te karty skupować, co oczywiście widziałem po różnych Discordach, po różnych Twitterach i tak dalej. Według mnie naprawdę jest to wróżenie z piasku, wróżenie naprawdę z niczego. No i ja tych kart aktualnie bym nie skupował, wydaje mi się, że naprawdę jest to temat tak wybiegły, że bez sensu w te karty się zakopywać i dużo lepiej na przykład na tym budżecie flipować, niż skupić informy, trzymać je tydzień, a i tak koniec końców z nich wyjść na zero, albo co najgorsze na przykład jeszcze na nich stracić. Nie ma sensu zaglądać w tak daleką przyszłość, póki co skupmy się na tym, co jest i te informy ja z czystego serca polecam wam odpuścić. Na odnośnie tego, na jakich kartach flipować, to oczywiście pamiętajcie o zakładce popularnych zawodników na Futbinie, no i pamiętajcie o tym, że na Discordzie osoby, które mają rangę handlarz, co jakiś czas macie na bieżąco publikowaną i edytowaną listę z dokładnymi nazwiskami do flipu, także tam znajdziecie wszystkie odpowiedzi na moje pytania. A to było na tyle, widzimy się w kolejnym odcinku o godzinie 14 na moim kanale. Mam nadzieję, że będziecie. Siemano!